Добрий день, шановні себри. Ми сьогодні завітали до вьoski Дубице Осочне. Ця невеличка знаходиться у повіті Гайновском. Це рідне село нашої е, героїні телеведучої Барбари. Я великий рад Барбара, що ти запросила нас до себе в гості. На скільки знаю, ти сьогодні зі своєю мамою будеш готувати для нас супер е, e, страву, яка називається? Голубці з картошками. Голубці з картошкою. Я знаю, що цей рецепт вам передала ще ваша бабуся. Ну, е, no, найперше, за ким ми пійдемо до хати, готові наші голубці, е, для мене дуже цікава історія цих крижов, що за нами. Розповідь, Басю, коли ласка, яка історія зв'язана з цими крижами? Якщо ось є як крижи ходять, що ми тут бачимо, то на тут були поховані бойці з війни. To co ja, ja znają, bo każdy tutaj ze starszych ludzi mówił, ale też mówili ludzie, że w pierwsze w... W oni krzyże się stojali I ich jakby postawili rodziny, które nie podczas epidemii cholery, która była po, nie znam dokładnie 1831 czy 1836 rok, to się mhm. o też dokładnie nie pamiętam. I ono pięć rodzin właśnie nie w ogóle. No, bardzo ciekawa to dla dla mnie Перезовсе. А я думаю, і для вас, дорогі телеглядачі, тот кавалик нашої подласких історії. А тепер що? Йдемо варити, ті Давай! Dziś. Dzisiaj dla mnie to taki bardzo specjalny odcinek, bo jestem swoją domową i rodzinną, i buduję swojej mamu, Anno i peczy holubcie z kartoflami. Tak. Pokażę Wam, jak się je robić. Koliś nasze babci bardzo często się je robili. Także, mamo, co tutaj my najpierw? Najpierw ty, co? Spary dla tak. prawda? Tak, dla kapusty, kapuże była gotowe. I wycholona. No, I wychołone. Также ми її відставимо тут і будемо. Вона Обрані картохлі будемо крутити через машинку, колись терлі терткою. І як хтось хоче терткою, то яке її, мамо? Technika do peredu puszlej. Mamo, ale te tylko to już to na, no, na, na placki jarzy, ziemniaczane. Nie na nie na placki ziemniaczane, tylko troszkę rytszy. to jest tylko mm -hmm. drobniejszy. Także wiecie, u nas super ustrojstwo, więc nam lepiej budę no. się je robicie, mamo, nie? Tak. No czyli zaczynajem, budem trochę wyki. Włączaj mamuś. Dobra. Nasze kartoszki wyglądają tak. Tutaj mamy mniej więcej 1,5 kg, tak półtora my. Kilo m, jest, tak, no. Tato nasz, oto mamy kartoszku. Do, no. I my zjedliśmy jeszcze z młoci ci bulki. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Z bulku. Oreklub dwie do Siocha. Tak. Także w Ale wczoraj jest bulk lepiej. koleczku. Aż będzie. ciebie przychodzę. Włączaj. No. Tak jest. Kartofli znowu. Ty już? No i mamuś, się. Teraz wam najważniejsza część. Będę teraz smażyć cięciwę kartoszkę. Tak, bo ona Odparowała ta te woda Tak, bo tak. nie było rydki. Nie za mocno. Także pokażę wam, mama pokaże, jak się je robić się. No się wymieszajemy razem się ci burko i budem teper potelniu, i będę. Na patelnię. przykryjemy pokrywką i będę później chłodzić. No. Так же то буде тривати тільки хвильку. Підставляємо тепер картофлі, які я підсмажені, щоб вони вистигли. А тепер будемо смажити бочок. Бочка є пів кіло. Що тлустіше, то ліпше, щоб було трошки таке тлустіше воно, бо, щоб не було сухої. І до і до ще додамо до його цибульки і щасничком після як усмежиться. Nasza kartoszka, że wychoła, Ona no, taka troszkę tepla, ale taka może być, bo można było jajko wbić. Wybiwajem y, odne jajko, mamo, albo dwa. Dwa. dwa bardziej, bardziej zbiło się. No, I cilutkie jajeczka, do siocho. I też dodajemy to tam jeszcze. Zaraz dodam, chyba tego boczku, że ty smażyła. No. Poczekaj, wymieszaj jajko, i teperkę. Dodatki boczka z jeszcze i czesniczką podsmażoną. To ja wyliwam. No. Tu tłuszcz nam y, wycik, ale my dodajemy go też, bo najbardziej bardziej miękki. ty ja, chłopcze. Tak. To jest taki przepis naszej babci. To, że moja babcia też robiła bardzo często, bo ludzie ludekoliś y, mięsa y, nie mieli tak dużo. I one robili takie potrawy swoje z tego, co one mieli, czyli ziemniaczki, czyli kartoszka, yy, kapusta, kotoru kisili ciele liście, bo my będziemy zawijać ich, ty liście, że to my odparujemy z młodej kapusty, a ludzie liść zakiszowali ciele liście i tymi liśćmi tak. zakładali się ja właśnie cię robili. Do siocha też dodajemy tak mniej więcej trzy łyżki kaszy manny. Kaszy manny. też tak związało zwia bardziej tak. swoje. U nas tutaj tak około 4, więc ja cię chyba nie wysypię. No, nie, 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 nie. Troszku męczy. Troszku mniej. O. Może być. Może być ci. I te pewnie doprawy. Tak, będę doprowadzić. Według uznania, nuch no to, sól, pieprz to podstawowe. Najważniejsze. No to to, to jest takie podstawowe, I naturalne. I troszkę, troszkę próbuję. No. Czy już nam smakuje, no. znamuję zawsze, czy nie smakuje. Czy nie smakuje? Czy za mało soli, czy za dużo, za dużo pieprzu, to nie sypłem od razu. Pieprz może Oje. być i ziołowy, albo może być i taki naturalny. Syp, syp, syp. bursz, syp, bo jak za mało, to nie, nie taki ja dobry. Wiesz, na super soli. Szczęście było. Szczęście. Sypem super soli. Przyprawluję. <laughs> I pieprzu. Dawaj. Pieprz jest naturalny, ale ja tak jak mówiłam, każdy według uznania może też i pieprz gdyby się dodawaki. dodawać. mogą dodawać i no to jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze troszkę. Mhm. Ale on mocny. Dobra. Teraz my będziemy mniej więcej wymieszali według nasu, że wśródko tutaj pasuje. Konsystencja też mniej więcej jest dobra, bo dodali jednak dwa jajka. No nie mam. No już? i teraz będę robić i... <laughs> Będę zapiwać Tak jak ja mówiłam, my mamy kapustę, którą sparli, taką młodą tam. I ona wystygła. Teraz, co my, my tu jeszcze mam majem, majem taką kapustę kiszaną. Jak mówiła ludzie kiedyś, kiszoną kapustę z, z takich boczok wyciągali i zawiewali właśnie takie jaglupcie. A my, że jednak to smak tej kiszonej kapusty był, to jak będziemy wkładać i robić ich Kładę tutaj do chłopcia, jak będę nim zalивать nie za dużo. I na wercha troszkę troszku daję kiszonej kapusty. Można troszkę może. No i taki smaczek. Bo nadaje taki właśnie dobry. smaczek typowo, jak gołąbki, naprawdę. Ty jak oliśnię. Podmioty ja. żeby nasze ulubieńców tutaj zrobili, będę teraz troszkę przyprawiać. Dodajemy ziele angielskое, tak po 5-6. No, no. Tak niedużo. Tak nie Liście laurowe, kolko mam Tak mniej więcej. Połomaczyło, czy się. Połomaczy, trochę. To to, to jej smak. Od razu uwolnić się zapach. Idę na wierzch. I dobra. I wodę wlewaję teraz szklanku. Yy, woda, jaka ja mam musi być. Perwara, je... no. Perwara, I lęmu woda zwykła, woda. Najlepiej, bo ona Bez po niczego, prostu tak. da się też taką miękkość dla swoich chłopców. I będziemy do piekarnika. I one mniej więcej mam się tak godzinę, chyba bolsz nawet no, półtorej tak. godziny. Jak nawet to babcia, babcia mówiła mniej więcej, jak one w swoich piecach robili, to dziwiła się, czy już się przypiekają I to one były bardzo dobre. Tak, dawny. to dobre. I tak my też teraz w piekarniku się je robimy. Wstawiałem teper do piekarnika na na 200 stopni. Tak mniej więcej na chodzinę. Po szygołków ciepokoju, my przenosimy samość teper do kapliczki w dubiczach osocznych. Muzyka Witajem! My dzisiaj przy kapliczce tutaj u nas w Dubiczech Osocznych. Dla nas ona jest bardzo ważna, bo my tutaj y, obchodzimy światło 1 sierpnia Serafima Sarowskoho I co to, to dla nas ważne? Bo my upamiętniamy śmierć bardzo dużo ludzi, którzy tutaj zostali pochowani po epidemii cholery. Ja dzisiaj z dwoma fajnymi paniami od nas tutaj z Dubiczech Osocznych, pani Ludmila Karpiuk i pani Genia Pietruczuk, one dwie, można i złote rączki, umieją wyszywać różne cyrkowne rzeczy i nie po prostu krasota, my Wam się je pokażemy. I jeszcze Pani Genia w ogóle zajmuje się opieką dzisiaj um, właśnie kapliczki naszej w Dubiczach Osocznych. Y, jak to w ogóle stało się, kto tutaj w kapliczkę postawił, Pani Gieniu? Jak to odcięło To był początek od takiej małasiewskiej Ну, no, як то мої діти казали я Ваня. Ну no, і він так каже: поки живу, треба задбати о пам'ять тих людей. Пам вони, покойники мали пам'ятку. І так то задбання його деньки його. Ну, no, пізніше він умер, але Марися його, стала вже опікуватися. Ну no, і ми так трохи памощі, я тут і того. І так ми все поставили. А у того. І вона ж як уся вже кончена і каже, ну вже тепер я можу сміло вмірати на той світ поїзд. Так, <laughs> теж пам'ятаю, Це було no, найважливіше. А тепер вже я каже, можу сміло йти споткатися тим своїм мужиком. Вона <laughs> хіба <No. laughs> no, два роки по пошні так. Людка, а ти скажи, ще камені, що ми тут бачимо, то вони упам'ятняють власне такою, якби. Jakby е що то є? Пам'ятняють. Колишне, то колишне було хрестов, то були були каміни на нагроби кладі. Тому що люди умирали десятками цілими родинами, не було можливості ставити krzyż, не було у людей можливості везти на могилки там за три км. Ховали люди ту, хто мів сили, вивозили, ставили каміни. То ще на одному камені навіть видно якість ще вибитий krzyż. Хрест ваш тож був в стані того krzyżавид. Потім по війні, як була розруха, була в'язка спалена, Ну то дуже каміньовні стети пошло під хати, але фундаменти mm -hmm. так. Пані казав так. що під хати. О, oh. нехай йде на добре діло. Ні, коли Nie, не коб вони виглядають. так. З'язом ще для того, то є, що вон ще здовжеву рятуваті. от, то так воно от ще залишилося виставлене. Тут де не де ще навіть отаку відочне веде. ще трошку, трошку десь з землі від ні на місці тих. w mogiłce, w który tu mhm. byli. A Ty, Ludka, powiedz mi, Ty tu wyszywkę, to sama ją ja nauczyłaś od swojej mamy, babci, czy jeszcze jakoś inaczej? No to znaczy, ochota do tej do, do wyszywki, do, do różnych takich tych robotek, no to ona od mamy idzie, to jest z dzieciństwa. A sama ja, ta ja, wyszywka cyrkomna, czy tak, tak zwane szycio to jest szycio, to ja przeszła e, roczny kurs internetowy w e, Petersburgu w Monasteroi. A jest taki kurs, tak? Tak, je taki kurs. U nas był taki próbny był roczny kurs, e, bo są kursy płatne, jak tam jedziesz na kilka miesięcy, tam e, uczyć. a to był taki próbny internetowy właśnie. E, było bardzo, bardzo, takie zaczynanie bardzo fajne, ja akurat trafiłam na to. Je. I ta choronka, która jest ja tutaj je w kapliczce, to właśnie było moje tak by, jakby sprawozdanie moje z tego rocznego kursu. Mm -hmm. A pani Genia, y, wprawdzie nauczyłaś, ale wyszywka u jej taka ja sama nie, piękna. Nie, bo ja od dzieciństwa ja wyszywałam, i od dzieciństwa, to moje takie, nie ma lepszej roboty. Uspokajającej, re, można powiedzieć. Nie ma lepszej roboty, ja dziećmi po prostu powyszywałam wnukom. І вінчалися на плахтах вишитих. то вже таке було старинне по-теперішньому. Ну no, добре, але що навчилися самі чи від бабці, від мами, Від мами? колись треба було на студії шити, рушники вишивали макатки, Колись було мода, а тепер то і ми там макатки дивлюсь на ринку, продаються. А колись то це було заставляли, заставляли, бо шину ти пойдеш? Ще ж заїдеш, як зазавезуть, і веселя було завезуть. То ще того, зразу розвішують на стіни, ти показати, чого варто на стуляє. Стульничі... Так, на стульниці yes. колько їх там має, то привезеш і всі на один стул слали, бо бачили, як чи вона багата чи не багата. Mm. Ручники розвішували ще не раз на виборах повішують на стіну. Ну, така, така колісня вимова. вона тепер і, і валяються, але але. Także my tutaj Was zapraszamy do nas 1 sierpnia na obchody naszego świata, Światową Serafima Sarowskiego. No i nasz raz roku jest ból, Zobaczy zobaczycie te ja wyszywki. No i co tu można z kozakiem? Zapraszajmy! No to się w no. Piękne mieście, uspokajające jak najbardziej. No, dziewczyniata, oh. zapach! Mene, pram z ulicy, prychnął do was. Może ja pokażę wasze kolupcje? No, proszę, proszę bardzo. Bardzo, bardzo proszę. Mm. proszę. bardzo Takie. Wiesz, co, wyglądają prekrasno. Ja думаю, to I ja domyślam że i będzie smakować jeszcze lepiej. No, na pewno, proszę, próbować. O, jak dużo. Ja nie, tylko, tak, proszę bardzo. Tak, <laughs> bo tam mnie nałożyła. Tak, próbuj. Dziewczata. ваші голубці. Вельмі смачні. Їх можна їсти і їсти. Я е, усіх наших телеглядачів запрошую і заохочую до того, щоб самі ці такі голубці зробили у себе гаття. Супер просто. Супер. Дякую mm -hmm. І спасибо дякую мамі, що вона нам показала. І Та дякую тобі так само. Вони мене показали. Так же запрошуємо вас всіх до варення з нами. Ой, чорна, я все w Lipinach. My przyjechali na zaproszenie Stowarzyszenia Krynica, tutaj właśnie w Lipinach. Głównym prezesem jest Pani Katarzyna Jakubowska. I będę też z Panią Ludmiłą Misiejuk i y, znajdą ją y, y, Waryki kulierz w wersji y, postowój i nie czyli z kubaską